Siemano, jestem Lolek i witam was wszystkich, wszystkich bardzo serdecznie w recenzji, bardziej może takim ala streszczeniu, takiej subiektywnej ocenie sezonu szóstego Egzorcysty. To nie mogę nazwać recenzją, bo w sumie większość to rzeczy są subiektywne, co mi piszecie w komentarzach. I poniekąd się z tym zgadzam, więc, więc to będzie, i tak będzie się nazywała recenzja, ale już mówię, że to będzie bardziej subiektywna ocena szóstego sezonu. Sezonu. <clears throat> Więc od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że na szósty, na szósty sezon czekałem i od tego, że aktualnie lecę na freestylu, więc, więc no taki testowy odcineczek, bo skrypt, który napisałem po prostu jak to czytałem i robiłem filmy w takim moim stylu typowym, no po prostu wyszło to źle, więc yy, nagram na freestylu i może coś tego będzie fajnego. <clears throat> Zacznijmy od tego. Od początku. Szósty sezon Egzorcysty Bogdana Bonera, oczywiście yy, czekałem na niego. Czekałem, no bo jak na każdy sezon Egzorcysty. Nie ukrywam, że jestem ogromnym fanem twórczości Bartosza Walaszka, co już mówię kolejny raz z rzędu w sumie. Egzorcystę bardzo lubię. <clears throat> Uważam za jeden z lepszych seriali, ale to nie o tym. Recenzja piątego sezonu została usunięta przez YouTube, więc no próbuję go odzyskać. Jeśli się nie uda, to trudno, będziecie musieli się tylko działać na sezonie szóstym. Ale zanim jednak przejdziemy do stricte szóstego sezonu, chciałbym ocenić, ocenić odcinki specjalne. Yy, odcinek pod tytułem Grzybobranie i Iron Vader. Zacznijmy od Grzybobrania. Uważam Grzybobranie za odcinek, który jest takim wprowadzeniem, znaczy może bez przesady, że wprowadzeniem. Takim, no wprowadzeniem, nazwijmy wprowadzeniem. Wprowadzeniem do nowego sezonu. Co prawda to nie ma nic wspólnego z fabułą, ale to jest takie przypomnienie, że Egzorcysta istnieje. Odcinek ten był dobrze wykonany. Widać, że Spinka Film Studio zatrudniło nowych ludzi do tego odcinka. Było fajne animacje, dużo lepsze niż w poprzednich sezonach. No i humor też był w miarę na wysokim poziomie. Nie spodziewałem się tego, że asety jajec wilków zostaną narysowane, bo wiadomo, jak to Bartosz Walaszek robi na trzydzieści procent, więc to jest plus, że była większa szczegółowość w tym odcinku. I tyle mam tak naprawdę powiem, żeby Grzybobrania. Ten odcinek jakoś nie jest taki dla mnie topem, <clears throat> bo topem jest Iron Vader. Drugi odcinek specjalny, który ocenimy na samym początku, uważam za jeden z najlepszych odcinków całego Egzorcysty. W niektórych aspektach nawet mi się wydaje, że może być w topce ogólnie odcinków Bartosza Walaszka, w tym Kapitana Bomby i tak dalej. Odcinek bardzo dobry, fajnie rozwijający uniwersum całego Egzorcysty. Przenosimy się tam do piekła, dowiadujemy się więcej rzeczy o Belzebubie, dowiadujemy się, że metal jest zakazany w Yy, piekle. To jest zresztą zabawne, zważywszy na to, że w Polsce ogólnie w naszej kulturze stereotypowo metal jest uważany za właśnie muzykę szatana, a w piekle jest zakazane. To jest takie fajne jakby odbicie zwierciadło, takie przeciwieństwo naszej prawdziwej yy, rzeczywistości. Mamy tam również obcych, którzy są jakby nowymi postaciami. W sezonie szóstym niestety się nie pojawiają, albo przynajmniej nie zwróciłem uwagi. Nagrywam to trochę po obejrzeniu sezonu Bogdana Boner Egzorcysty, bo niestety teraz taki czas mam, żeby to zrobić. Więc Iron Vader jest naprawdę bardzo dobrym odcinkiem, dużo nawiązań, bardzo fajna fabuła, <laughs> zabawne sytuacje, no i strasznie stereotypowo, ale mi się bardzo podobał. No i wiemy, że w piekle jest woda, co jest bardzo ciekawe, ale tak. I tyle mam do powiedzenia. Iron Vader jest naprawdę topowym odcinkiem. Jeśli się odrzuciliście w jakimś tam stopniu egzorcysty, oglądnijcie sobie Iron Vadera. Jest to odcinek jak za dawnych lat, jak za czasów Kapitana Bomby. Bardzo się cieszę, że Bartosz Walaszek i Piotr Połać stwierdzili, że trzeba zrobić odcinek o diabłach. I to wyszło naprawdę miodnie. Uważam to za absolute cinema i za peak tak naprawdę może egzorcysty. Jeden na pewno z najlepszych odcinków. Więc już przejdźmy teraz do sezonu szóstego. <clears throat> Sezon szósty zaczyna się Zakopanym. Yy, odcinek w Zakopanem bardzo mi się spodobał i go uważam stricte za taki naprawdę bardzo topowy odcinek Egzorcysty. Yy, pojawił się tam Adam Małysz, więc, więc yy, nasza legenda, nasze dziedzictwo narodowe w postaci skoków narciarskich było. <laughs> Bardzo absurdalny odcinek i bardzo fajny. Oby więcej takich odcinków, bo tam jest naprawdę topka humoru, naprawdę dużo fajnych tekstów. No i na to właśnie czekaliśmy. Czekaliśmy na taki dobry odcinek od Bartosza Walaszka i akurat trafiło na Zakopane, które jest takim mocnym pieprznięciem na początek szóstego sezonu. Potem mamy sytuację, potem w drugim odcinku mamy Podlasie. Oczywiście stereotypowe Podlasie. Dowiadujemy się, dlaczego na Podlasiu piją i co się dzieje, gdy nie piją na Podlasiu. Więc jest odcinek do oglądnięcia. Czytałem komentarze ludzi z Podlasia, że się z tym zgadzają, co tam się dzieje. Co prawda to są te same osoby, co piszą, że, że, że jest odcinek średni na trzydzieści procent, czyli super. Czyli super jest ogólnie odcinek Bimberman, czyli związany z Podlasiem. Mamy odcinek trzeci o Mielnie. Jak wiemy, Mielno to jest Mielno. O tym za dużo nie musimy opowiadać, bo Mielno jest znane z pijactwa, morza, z zimnej wody, która sprawia to, że jajca odpadają.
Fajna bardzo scena, też zabawna i cieszę się, że w końcu Bartosz Walaszek, tworząc szósty sezon Egzorcysty, nie pieprzy się w tańczu. Mamy tam również nawiązanie do legendy z Białej Damy. Ja to muszę przeczytać streszczenie tego odcinka, bo jak robiłem research jeszcze przed nagraniem tego odcinka, to on był zabawny i brzmi tak to streszczenie, właśnie wam przeczytam. Podczas napadu na muzeum ginie para złodziei. Boner przybywa, by rozprawić się z mordercą, napalonym duchem szlachcian. Więcej chyba już nie muszę mówić. Odcinek również technicznie bardzo dobrze wykonany. Przenosimy się do Kazimierza. O Jezus, Górnego chyba, ale wstyd. <laughs> No to do Kazimierza, tego miasta założonego przez, przez Kazimierza, króla Kazimierza na szlaku, na szlakach handlowych. Między innymi dlatego to miasto się tak rozwinęło. I tam jest yy, duch, znaczy postać, która, która, która jest jakby tym Kazimierzem i przepraszam, amatorem kogutów. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale prawdopodobnie o to chodzi, że w Kazimierzu są popularne koguty. Teraz mi się przypomniało, bo tam byłem wieki temu, ale naprawdę bardzo ładne miasto, więc czy się zgadzam? Nie pamiętam, <laughs> za dawno tam byłem. I Obudzony Rycerz jest topem odcinków. Jest to odcinek szósty. Obudzony Rycerz jest oczywiście nawiązaniem do Giewontu, takiego tego, co leży i gdy Polska potrzebuje w potrzebie, rycerz staje. Co prawda niezbyt to działało, ale staje. Oczywiście mamy tam nawiązanie do King Konga. Twórcy Spinka Film Studio naprawdę lubi te nawiązania. Tam jest już szoty latają z tego odcinka, więc to mówi, że odcinek też jest dobry. Gdzie diabeł mówi o dobranoc? Odcinek siódmy. To jest o Radomiu, o lotnisku w Radomiu, więc no nie muszę chyba więcej komentować. Wiadomo, co to jest za lotnisko. Lotnisko oczywiście jest nawiedzane. I teraz mamy odcinek ósmy. To jest taki dosyć nietuzinkowy odcinek, bo zleceniodawcą kapitana, kapitana bomby Bonera nie jest człowiek, co jest bardzo dziwne, bo zazwyczaj był to człowiek. Jest to właśnie jeden z potworów i dowiadujemy się w sumie bardziej o uniwersum Bonera, co on sądzi i tak dalej. I że nie tylko potwory są złe. No chyba że widzą kasę, to wtedy są złe. Toruńskie pierniki. <laughs> Odcinek dziewiąty. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, jest to w Toruniu. Trochę żałuję, że nie było tam nawiązania do jakiegoś, nie wiem, Mentzena czy, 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 czy rady, radyjka pewnego słynnego. Ale odcinek ten był jakby zwiastunem sezonu szóstego, więc tą scenę kojarzę. Odcinek taki w miarę spoko, ale i tak nie przebije odcinku z Zakopanem, który jest mój ulubiony. Mamy odcinek dziesiąty, Król Melanży. Odcinek ten zaczyna się dosyć inaczej niż wszystkie inne odcinki.
Bo zaczyna się przyszłością i potem przenosimy się w przeszłość. Oczywiście ta przeszłość nie jest jakiś tam tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, nie wiem, stary Bogdan Bonera czy tam dziadek zaczyna walczyć z, nie wiem, duchami, diabłami Wehrmachtu. To jest bardzo dobry odcinek. Więc panie Spinka Film Studio, jeśli to oglądacie, zróbcie taki odcinek. Już mam z-, napisany fabułę. Yy, jak coś, ja, ja mogę napisać fabułę. Co prawda nie napisałem skryptu do tego odcinka, ale ja mogę fabułę napisać. Obiecuję, że będzie na trzydzieści procent, może mniej, czyli dobrze. Mamy potem Wampir z Krakowa. Ja mieszkam w okolicach Krakowa. Wiedziałem, że, myślałem, że tam będzie coś kumał, ale w sumie to jest taki odcinek, e, taki średni w sumie, taki jeden chyba moim zdaniem z, z gorszych odcinków. W sensie, no jest tam absurdalne, jak, jak, jak wampir bawi się w typowego Polaka, że ze mną się napijesz. <laughs> Co w sumie jest y, śmieszna, śmieszna potem jest scena, więc no naprawdę są mocne momenty nawet w tym odcinku, który uważam za taki dosyć średni. Mamy później Wege Demona, to też jest pik y, egzorcysty. Jeden z naprawdę z lepszych odcinków tuż za Zakopanym. Yy, albo nawet wyżej. Mamy Wege Demona. Oczywiście mamy stara typowa gadka, że za komuny było lepiej. Mamy naśpiewanie się z wegetarian. Jest scena z łysym lekarzem. Przychodzi baba do lekarza. Podoba mi się lekarz, że to takiego łysego, wiem do który do takiego łysego. To chyba źle o mnie świadczy, że wiem, o co chodzi. Hmm. Pomińmy, lećmy dalej. Korona szalonego króla Albanii. Pamiętajcie, króla Albanii. Może chodzi o trzech króli, a się dziwię, że nie było nawiązania do tego. Kto wie, to wie. Odcinek taki troszeczkę inny, taki dosyć egzotyczny bym nazwał, bo jednak Albania to Albania, no nie jest zbytnio Polską. Sobie aż się dziwię, że tam nie ma nawiązania do tego, że po prostu w Albanii jest taniej i po prostu tam Polacy zaczynają jeździć, bo jest tanio. Podobno, nie byłem w Albanii. Musimy chyba podsumować ten um, odcinek, to moje gadanie. Yy, uważam, że szósty sezon Egzorcysty jest no, jednym z najlepszych sezoni, sezonów z całego uniwersum. Jak sprawdzam na Filmwebie odcinek yy, właśnie, jak sprawdzam teraz na Filmwebie sezony, jeśli chodzi o ocenę technika już no, na wyższym poziomie. No i co, to tylko tyle mogę wam do powiedzenia. Mam nadzieję, wam się spodobało. W dzisiejszym odcinku poleciałem trochę na freestyle. Freestyle? Freestylu? Freestylu. Więc no to, co najbardziej mnie czepiają się widzowie i niewidzowie tylko w komentarzach, że nie piszę scenariusza. W tym przypadku nie napisałem scenariusza, czyli zrobiłem ten odcinek na trzydzieści procent. Dziękuję, do zobaczenia.